Cześć, dzisiaj chciałem Wam pokazać mój ostatni nabytek, czyli agregat prądotwórczy oraz pompę wody Metabo P4000G. Agregat prądotwórczy model HG2201, 2000 W moc znamionowa, w piku 2200. Jest to agregat jednofazowy, dwa wyjścia AC 230 z AVR-em. Wydaje mi się, że ten AVR nie będzie jakiś tam super, czego się obawiam, ponieważ pompa po podłączeniu do takiego agregatu podejrzewam, że będzie się grzać, ponieważ sinusoida na wyjściu tutaj no nie będzie taka, jak mamy w domach w gniazdku, praktycznie tam idealna, natomiast wydaje mi się, no nie mam oscyloskopu, więc tego nie sprawdzę niestety, natomiast wydaje mi się, że będzie tam poszarpana pewnie w górze. No nic, zobaczymy. Taki agregat kupiłem na działkę, dlatego że tutaj nie mamy prądu, a pompę dlatego, że mamy tam Mausera 1 metr sześcienny, 1000 litrów. No i czasami przed zimą, jak nam zostaje tej wody, no to trzeba coś popodlewać, wypompować tą wodę i tak dalej. A dzisiaj postaram się wypompować z tego oto zbiorniczka. Tu jest przy altanie taki zbiorniczek, kiedyś sobie tak zakupiliśmy do podlewania tutaj jakichś krzaczków dookoła altany. I taki na użytek bieżący. Także dzisiaj też będziemy wypompowywać pewnie, bo jak widzicie, troszeczkę tej wody się tutaj uzbierało i nie chcemy tutaj, nie mamy kranika zainstalowanego. No i wypompujemy sobie tą pompą. Ciekawy jestem, jak to będzie działać. Tutaj już mam takie podłączenie zrobione, zawód zwrotny, tutaj wyjście. Tutaj już sobie nalałem wody, żeby pompa po włączeniu nie działała na sucho, tak było przynajmniej napisane w instrukcji. I tutaj Wam pokażę tabliczkę tej pompy P4000G i moc tej pompy to jest 1100 W. Ok, dobra, to co? Postaram się odpalić tą pompę i agregat. Tutaj może jeszcze Wam pokażę, jak on dookoła wygląda. 95 dB głośność. Ja oglądałem sobie też inne filmiki, jeżeli chodzi o ten agregat i podobno jest cichy. No, czy on będzie cichy, zobaczymy. Odpalimy go, więc wszystko się okaże.
Dobra, i teraz tak. Tutaj mamy kranik i tutaj mamy ssanie. Otworzymy sobie kranik, mamy on-off, czyli tutaj musimy dać tak. Czyli teraz mamy kranik otwarty i ssanie. Rozrusznik tam jest napisane, nie wiem, mam nadzieję, że to jakoś tam będzie widać. Jest włączony. Dobra, to postaramy się to odpalić. To co, odpalamy. Aha, chyba nie mam tutaj dokładnie AVR. To co, agregat odpalił, nawet, nawet. I wiecie co, rzeczywiście jest cichy. Nie miałem w sumie porównania z innymi agregatami, ale ta praca silnika jest w miarę. No i nie jest za głośny. Rzeczywiście nie jest za głośny. Tutaj mamy 95 decybeli, a pracuje w miarę, no tak dla mnie jest cicho. Znaczy jak oczywiście jak na agregat, prawda? Dobra, to co? To podłączmy sobie może pompę. Jestem ciekaw bardzo, jak agregat zareaguje przy rozruchu pompy, bo pompa na pewno przy włączeniu nie pobierze mocy 1100 W, tylko na pewno więcej. Dobra, włączone. Tu wam pokażę, o, wąż. Zatopimy sobie go. No dobra, na razie może sobie tak pływać. I zobaczymy. Nie wiem, gdzie ona ma tutaj... A, jest, dobra. Tutaj ma włącznik. No i jestem ciekawy. No właśnie. Czyli na początku miał problem. Ok, zobaczymy, czy pompa coś tłoczy. O, widać, że coś zaczyna tłoczyć. Może zatopimy ją bardziej. O, teraz coś widzę, że coś zaczyna już wypluwać. No i ciśnienie mamy takie. Czy to jest dużo, czy mało, nie wiem. <laughs> Jak dla mnie jest ok, wystarczy. Karolina, może prysznic? Nie wiem, no najgorzej chyba nie jest. Wow. Ciśnienie nie mogę utrzymać.
Także tak to się sprawuje. Ciężko mi nagrywać, bo nie mogę utrzymać tego klątwa. O, muszę wam powiedzieć, że czuję w ręku to ciśnienie. Naprawdę. Tyle wam chciałem dzisiaj pokazać. Zobaczymy, jak to się będzie sprawować. Może nagram jeszcze jakiś filmik po roku, po dwóch, jak to sobie daje radę. Także dzięki, cześć.